No witajcie. E, teraz e, nauczę was robić triki jakieś fajne. Na przykład, no tego akurat nie musicie robić. Na przykład zaraz wam pokażę. Takie są fajne. Dużo za te yy, obroty dużo punktów się dostaje. Albo zakręcenie kierownicą. Teraz zakręcimy ramą. Mamy pięćdziesiąt siedem tysięcy punktów. Więc gramy jeszcze raz. My dostaliśmy jeszcze jednego B M X-a. No i nie wywaliłem się. O. No i będzie git. O, dwa obroty na takim małym wyskoku zrobiłem. Yo, man. Przepraszam za moją mamę.
Idzie Paweł? To niech już przyjdzie, bo mi szkodzi.
O nie. Zepsułem. Przepraszam za moją mamę. Jeszcze raz. No, nie wysło mi.
A ty jeszcze na podwórku?
No, teraz mi nie wysło. No to ja będę kończył. I dziękuję. Pokazałem wam najciekawsze triki. I narka, eluwa, do jutra. Jutro może wleci jakiś filmik z skuterem. Więc elo.